Spirit, lead me where my trust is.
Słuchajcie, wydaje mi się, że hołd oddany Paddy'emu Considine za tą kreację Viserysa w House of the Dragon jest jak najbardziej w ogóle zasłużony, bo to, co w tym sezonie on robił w tej roli, to jest coś absolutnie fantastycznego, właściwie od pierwszego odcinka. No ale to, co wydarzyło się w epizodzie ósmym Rodu Smoka, to po prostu był one man show z jego strony. George Martin powiedział swego czasu, że Considine e, tak wykreował rolę Viserysa, że on po prostu lepiej tego w swoich książkach nawet nie oddał, że w serialu ten dramatyzm, to jakie emocje dostarczał Viserys i to, z czym on się mierzył, no zostało dużo lepiej oddane niż właśnie u Martina w oryginale, więc to jest spory komplement. Ale prawda jest taka, że cały ten ósmy odcinek Rodu Smoka to jest taka emocjonalna jazda bez trzymanki, no prawdziwy roller coaster od samego początku do końca. I jeszcze raz twórcy House of the Dragon udowodnili, że potrafią stopniować i budować napięcie. No bo już tak naprawdę pierwsze sceny w Driftmarku pokazują nam, że będzie się działo. Mamy tą informację, że Corlys Velaryon zostaje ranny, że jest właściwie umierający i już zaczyna się spór o to, kto miałby go zastąpić. Czy Vaemond, jego brat, jego krew, Velaryon, prawda? Taki z krwi i kości, czy może jednak synowie Laenora, mimo tego, że Vaemond doskonale wie, że no to są bękarty, to są dzieci Harwina Stronga, nie Laenora, a więc nie są Velaryonami, a że jemu strasznie zależy na tym, żeby jednak ta linia rodowa była podtrzymywana, no to nie chce tego tak zostawić, jak życzyłaby sobie na przykład tego Rhaenys, albo Rhaenyra, albo ktokolwiek inny. Dla niego to dobro rodowe jest tutaj najważniejsze, ale to, co dzieje się w Driftmarku, jest dopiero zwiastunem tego, co nas czeka, bo to, co najciekawsze w tym epizodzie, no dzieje się dopiero w Królewskiej Przystani.
Nephews?
A tam po kilku latach zbiera się cała rodzinka i jesteśmy świadkami takiego wstecznego odliczania do tego, co nas będzie dopiero czekać w tym epizodzie. Ale prawda jest taka, że o ile w poprzednim odcinku, w recenzji poprzedniego odcinka mówiłem, że tak naprawdę granicą między wojną a pokojem jest śmierć lub życie Viserysa, no to właśnie tutaj ta granica staje się już tak zupełnie namacalna. Króla w tym odcinku widzimy bowiem po raz pierwszy podczas wizyt Daemona i Rhaenyry w tej jego komnacie. Widać, że po prostu jest już zdeformowany, że jest bardzo słaby, że tak naprawdę to jest już agonia króla, No i za chwilę te kruki, te sępy nad jego truchłem się po prostu rozlecą i będą chciały każdy swoje rozdziobać.
I would say it's nice to be home, but I scarcely recognize it.
No i w tym momencie do gry wchodzi wspomniany Vaemond, który e, robi deal z Hightowerami, z Alicent i Otto, żeby to oni uznali te jego prawo do Driftmarku, a nie dzieciaków Rhaenyry. No i w ten sposób oczywiście Hightowerowie pozyskaliby bardzo poważnego sojusznika, że król jest słaby i tak naprawdę królowa i namiestnik sprawują władzę, no to wydaje się, że ten deal jest pewny. I zachowanie Vaemonda, jakby patrząc z punktu jego widzenia, jego rodu, do złudzenia przypomina mi Tywina.
My children. You disgraced the Lannister name for far too long.
W sensie on stawia na pierwszym miejscu swój ród, swoją krew, przetrwanie swojego domu, tak samo właśnie jak Tywin. Jego te rozgrywki być może nie obchodzą jakoś bardzo. Dla niego liczy się to, żeby Velaryonowie przetrwali. No a gdyby to jednak e, Driftmark odziedziczyli Strongowie, de facto, no bo to są dzieci Harwina Stronga i Re Rhaenyry, no to już w oczach Vaemonda nie byłoby to samo. I te jego pobudki, i to jego zachowanie, no jakby ma ręce i nogi, jest uzasadnione. Z tym, że w tej szerszej rozgrywce to nie ma większego znaczenia. Bo kiedy bowiem wszystko wydaje się ustalone i wszystko wydaje się pewne i po prostu jest już przesądzone, że ta petycja Vaemonda to będzie właśnie to, co zwycięży w oczach i Alicent, i Otto Hightowera, dostajemy genialny plot twist, bo oto do wielkiej sali w Królewskiej Przystani wchodzi król Viserys.
King Viserys of House Targaryen, the first of his name, King of the Andals and the Rhoynar and the First Men, Lord of the Seven Kingdoms and Protector of the Realm.
I ta scena, kiedy on wchodzi, kiedy maszeruje o lasce, tak naprawdę widać, jakby śmierć tam kroczyła za nim, maszeruje w kierunku żelaznego tronu, to jest jak do tej pory, przynajmniej moim zdaniem, ale też nie tylko, bo rozmawialiśmy z chłopakami tutaj na Trzysta Kultura, że to jest najmocniejsza jak dotąd scena w całym tym sezonie. Przejmująca muzyka, są tam emocje, jest tam takie napięcie, widać po Hightowerach, że oni są skonfundowani, po Vaemondzie widać, że także jest zaskoczony, że nie wiadomo, co się zdarzy i ten król dochodzi do tego tronu i korona mu spada i wtedy przychodzi jego brat Daemon, podnosi tą koronę, pomaga mu ramieniem dojść do tronu, zakłada mu na głowę. To oczywiście potem, jak się dowiedzieliśmy, było takie dość przypadkowe, bo ta korona spadła, no ale Matt Smith, który Daemona odtwarza, podszedł, jakby nałożył ją potem królowi i to wszystko się obróciło w taką przegenialną scenę, przeładowaną po prostu emocjami, przeładowanym napięciem. Całą tą sekwencję oglądało się po prostu w takim napięciu z gęsią skórką na karku.
No tak było to mocne. No ale gdyby ktoś myślał, że to już koniec emocji w tym odcinku, to wcale nie, no bo król oczywiście uznaje prawo dzieci Rhaenyry do Driftmarku, jakby przypieczętuje to, że synowie Rhaenyry ożenią się z Baelą i Rhaeną, czyli dziećmi Daemona i Laeny. I tutaj jakby Vaemond pokazuje raz jeszcze to, na czym mu najbardziej zależy, sprzeciwia się królowi. No ale sprzeciwia się do tego stopnia, że to po prostu kosztuje go życie i, i ta, ta scena ścięcia mroczną siostrą przez, przez Daemona i jego głowy, tak idealne cięcie po prostu. Wow, no naprawdę mocne. Nie tak mocne jak to samo wejście króla, ale naprawdę, naprawdę grubo. I widać, że te wszystkie sekwencje po prostu też potęgują i też podprowadzają nas pod to, co za chwilkę ma się zdarzyć, a za chwilkę dzieje się wielka uczta, której zażyczył sobie Viserys. Tak jakby zdając sobie sprawę, że to jest ostatnia okazja, że to jest ostatni moment, kiedy ma całą tą rodzinę przy sobie i podczas tej przemowy na uczcie, kiedy wszyscy ci jego bliscy siedzą dookoła, to właśnie przemawia do nich jako, nie jako król, ale jako ojciec, mąż, dziadek, brat, prawda? I jakby czuć to, że w całym tym postrzeganiu tego sporu nic się nie zmienia, ale przez tą jedną krótką chwilę oni, w większości oczywiście, bo nie wszyscy, Aegon czy Aemond to są takie wyjątkowe kreaturki w tej całej historii, że oni tutaj potrafią ze sobą być. Jest jakiś uśmiech, jest picie wina, jest trochę tańca i ten Viserys jakby ma takie poczucie, że okej, mogę teraz odejść w miarę spokojnie. Mając takie poczucie, że zrobiłem wszystko, co mogłem. Próbowałem przemawiać do nich przez tyle lat, podjąłem się ostatniej misji i oni teraz potrafią ze sobą w jednej komnacie funkcjonować. Oczywiście tak ten świat wyglądałby, gdyby to była utopia, gdyby to był świat idealny, bo wszyscy wiemy, że to jest tylko gra pozorów, że tak naprawdę za chwilę zacznie się na grubo, a to, że ta rodzina stwarza właśnie takie pozory względem króla, względem ojca, brata, męża, dziadka, no to to jest tylko taka właśnie gra na tą konkretną chwilę. Bo tuż po wyjściu króla wszystko się rozpada, jest prowokacja Aemonda, jest bitka, do akcji wkracza Daemon i nagle naszemu jednookiemu koledze trochę rura zmiękła. E, przynajmniej w tej konkretnej chwili jest taka bardzo fajna scena. Zresztą Daemon jest w ogóle w tym odcinku genialny, bo mamy tą sekwencję, kiedy on prowokuje Vaemonda w wielkiej sali, powiedz to, i teraz też staje naprzeciwko Aemonda I jednym spojrzeniem po prostu, jakbym chciał mu powiedzieć, tylko spróbuj wyjąć miecz, albo powiedz jeszcze jedno słowo. I by się zaczęło. W sensie Daemon nie potrzebuje jakiegoś wielkiego zaproszenia do podjęcia akcji i po raz kolejny to widzieliśmy. No i na finał smutna, przejmująca scena, czyli samo konanie, sama śmierć Viserysa, kiedy najpierw myli Alicent z Rhaenyrą, a potem już w spokoju odchodzi, mówiąc, że dość, że to już jakby koniec tej jego misji, że tyle się wycierpiał, zostawia, rządził tym królestwem w miarę spokojnie. Oczywiście jego decyzje, wszystkie decyzje miały daleko, będą miały daleko idące skutki, ale w tym momencie to już dla niego nie jest ważne. On odchodzi, już nie chce cierpieć. Jeszcze na samym końcu, kiedy faktycznie odchodzi, zasypia, umiera, ostatnie jego słowo, ukochana, taki chyba hołd w stronę Emmy, że już ją gdzieś tam widzi, że już ją spotkał e, po tej drugiej stronie.
If not for the sake of the crown, and for the sake of this old man.
I to znowu był ten one-man show Paddy'ego Considine'a, który mam nadzieję, że otrzyma mnóstwo nominacji do jakichś ważnych nagród za tą kreację, nie tylko w tym odcinku, w całym sezonie, no ale w tym epizodzie szczególnie, bo, bo to jak to odchodzenie i to cierpienie odegrał, wow, no to jest naprawdę fantastyczne. Pozwala widzowi się zaangażować, pozwala przeżywać to wszystko razem z nim. I ktoś mógłby powiedzieć, że znowu nie było wielkich bitew, nie było jakichś wielkich wizualnych scen, nie było momentów, kiedy akcja pędziła na złamanie karku, ale mimo wszystko, wow, no ten serial, ten odcinek konkretny oglądało się właściwie od początku do samego końca, jak na szpilkach. Przeżywało się to wszystko razem z bohaterami i to moim zdaniem jest wielka siła tego świata. Tak jak była w pierwszych sezonach Gry o Tron, tak właściwie w tym sezonie House of the Dragon niemal co odcinek mamy to granie na emocjach, mamy to stopniowanie napięcia i razem możemy uczestniczyć z bohaterami, bo ci bohaterowie też są jacyś. Kogoś możemy lubić, kogoś nie, chociaż wiadomo, tu bardziej zieloni są kreowani na tych złych, co też nie do końca może jest takie fair, że oni są tak bardzo skrajnie tu postawieni po tej, po tej, po tej złej stronie. No ale taki jest układ sił, powiedzmy, akurat na potrzeby serialu. Nie ma sprawy. To jest oczywiście pewna, pewne uproszczenie, pewna stylistyka właśnie e, twórców, ale wszyscy są jacyś. Wszyscy są jacyś, plus no fantastyczna gra aktorska. Fantastyczna gra aktorska. No ale jeśli możemy chwalić Matta Smitha, Olivię Cooke czy Emmę D'Arcy, no to Paddy Considine, wow, chłopie, zrobiłeś robotę w tym odcinku. I to jest w sumie rzadka sytuacja, żeby serial, żeby odcinek tak przemia- przemawiał do widza, żeby zostawiał go z takim emocjonalnym rozgardiaszem. A tutaj to się po prostu udało dziesięć na dziesięć, najlepszy jak do tej pory odcinek tego sezonu. Odcinek no po prostu niemal perfekcyjny.
Perfection.
No i dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak wam się podobało, czy macie podobne odczucia na temat tego epizodu. Komentarze są do waszej dyspozycji. No a teraz was zostawiam, wpadajcie na wszystkie nasze kanały. Jeszcze mamy dwa odcinki House of the Dragon do omówienia, no i finał oczywiście Pierścieni Władzy. To są rzeczy, które w najbliższych dniach będą się działy na naszym kanale. No a teraz już się żegnam. Cześć!